23 stycznia. Wiadomości z Ukrainy. W Czelabińsku w Rosji na dużym placu płonie ogromne centrum handlowe. W rosyjskim mieście Czelabińsk w centrum kompleksu handlowo-rozrywkowego Europa-Azja wybuchł pożar na dużą skalę. Służba prasowa Rosji podała, że pożar może rozprzestrzenić się na sąsiednie budynki, trwa już ewakuacja ludzi z centrum handlowego. Powierzchnia pożaru wynosi 1000 metrów kwadratowych, a w jego gaszeniu brało udział 96 osób i 36 sztuk sprzętu. Pożarowi przypisano trzeci stopień ciężkości z 5. Wcześniej informowaliśmy, że ruch oporu na terytorium Rosji nabiera tempa. Tym samym niedawno nieznane osoby ponownie wysadziły szyny na kolei i inne obiekty wykorzystywane do logistyki okupacyjnych sił terrorystycznych. Ponadto niedawno siły oporu w tymczasowo okupowanym Melitopolu wysadziły w powietrze rosyjskich najeźdźców wraz ze sprzętem. Ławrow oskarżył Zachód o zastraszanie bronią nuklearną. Minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow uważa, że to kraje zachodnie grożą użyciem broni nuklearnej, a nie prezydent Federacji Rosyjskiej Władimir Putin. Bezpośrednie przemówienie Ławrowa. Wszyscy po prostu mówią, że Putin grozi bombą atomową, chociaż nigdy tego nie powiedziano, w przeciwieństwie do Europejczyków i Amerykanów. Ci sami Niemcy mówili, Putin musi wiedzieć, że my też mamy broń nuklearną. Wiele razy. Były premier A kobieta z Wielkiej Brytanii powiedziała, bez wahania nacisnę przycisk. Co poprzedziło to stwierdzenie? Rosja wielokrotnie groziła światu nuklearną apokalipsą. Najczęściej odbywa się to poprzez oświadczenia wiceprzewodniczącego Rady Bezpieczeństwa Rosji Dmitrija Miedwiediewa. W lipcu ubiegłego roku Miedwiediew stwierdził, że można by uniknąć zimy nuklearnej, gdyby Zachód spełnił wszystkie żądania Rosji. Ponadto bezpośrednio zagroził użyciem broni nuklearnej w przypadku powodzenia ukraińskiej kontrofensywy. W sierpniu groził światu apokalipsą z powodu ukraińskich strajków przeciwko okupantom na Krymie. Żołnierze Służby Bezpieczeństwa Ukrainy zniszczyli 19 rosyjskich czołgów. 19 czołgów, bez jednej i dwóch kompanii czołgów rosyjskich okupantów zostało zniszczonych lub uszkodzonych przez bojowników Centrum Operacji Specjalnych Służby Bezpieczeństwa Ukrainy. To jednak od początku tego roku. Nie tak bardzo? Ale w tym samym czasie inna brygada zniszczyła kolejne 33 opancerzone wozy bojowe, 22 systemy artyleryjskie, 3 systemy salwy rakietowej, 5 obiektów obrony powietrznej, 6 elektronicznych systemów bojowych i wywiadowczych. W tym samym czasie wróg stracił 296 interwenientów, bez 4 ludzi, 3 kompanie. Centrum Prasowe Służby Bezpieczeństwa Ukrainy poinformowało o tym na swojej stronie w serwisie społecznościowym Facebook, publikując odpowiedni film zmontowany z materiałów zarejestrowanych zarówno przez drony kamikadze, które zniszczyły wroga, jak i przez sterowanie bezzałogowymi statkami powietrznymi. Polska zapewni Ukrainie nowy pakiet obronny. W Kijowie odbyło się długo oczekiwane spotkanie przywódców Ukrainy i Polski. Zełenski przeprowadził rozmowy z nowym premierem RP Donaldem Tuskiem. Spodziewano się dobrych wyników, bo w zeszłym tygodniu Tusk wreszcie przestał blokować granice między państwami przez polskich przewoźników i rolników. Ponadto wygłosił kilka mocnych oświadczeń popierających Ukrainę. Pierwsze porozumienia są już znane. Ukraina otrzyma od Polski nowy pakiet obronny. Co będzie zawierać i kiedy się spodziewać, nie zostało jeszcze ogłoszone. Według Zełenskiego odbyły się bardzo produktywne negocjacje dotyczące wszystkich aspektów dwustronnych stosunków między Ukrainą a Polską. Jest nowy polski pakiet obronny. Jesteśmy wdzięczni za Twoją stałą pomoc. Pojawiła się nowa forma naszej współpracy na rzecz większej skali zakupów broni na potrzeby Ukrainy. Jest to polski kredyt dla Ukrainy, napisał na portalach społecznościowych prezydent Ukrainy. Zełenski powiedział także, że omawiano możliwości przyszłej wspólnej produkcji broni. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.